Kurwa, przestałem być dobry, nie? Widzę, że w tej pracy nie można być dobry dla ludzi, bo stary, no nie idzie, nie?
Chamstwo trzeba tępić chamstwem, inaczej ich ty kurwa nie nauczysz.
To popatrz, Hola, stary. Dzisiaj doręczyłem, kurwa, tej babie przesyłkę, stary, nie chciała zostawić osiem złotych na piwku, nie?
Dobra, lądujcie, kurwa, gdzie kurwa, Felo, ty zawsze gdzieś tam z tyłu, kurwa.
A druga sytuacja, stary, doręczałem starszemu panu dzisiaj przesyłkę, kurwa, no człowieku, jak twój telefon, taka duża.
Ja pierdolę! Czemu to jednostrzałowy znowu był kurwa z tej ziemi pierdolonej? On mnie pistoletem kurwa szybciej zajebie kurwa, ale za...
I,
Kurwa mać.
i za doręczenie takiej przesyłeczki, stary, za wniesienie na czwarte piętro, chłop mi dał dwadzieścia złotych na piwku.
Twój sojusznik trafił do gułagu. Będzie walczyć o
A wczoraj z sześćdziesięciokilowym, kurwa, starym materacem zapierdalałem na piąte piętro, gdzie otworzył mi młody chłop, człowieku naszej postury. I kurwa, a...
A czemu ty sześćdziesiąt kilo wnosisz kurwa?
Przegrał walkę.
No a co miałem z tym zrobić, stary?
No jak? Otworzyć drzwi i sobie sam wyciągnąć. To się sam z tym zapierdala. My wnosimy do trzydziestu kilo, a nie do kurwa stu.
Uwaga, twój oddział
Aż tak jeszcze nie pracuję w tej branży, żeby kurwa tak robić, no.
został po dupie, właśnie wraca do bazy.
Kamal, nie śpi.
Nie śpię, tylko zmieniam se dźwięk, bo za głośno krzyczycie.
Przepraszam, ja się nie odzywam.
No.
Kamel,
Wiem.
bo za mało wypiłeś, nie rozumiesz nas.
No, no.
Nie, czasami jest, stary, fajnie.
Kałem musi się tam, musi się tam zatrudnić w D P D.
Tak, dokładnie.
Żeby poczuć, poczuć życie, kurwa.
<laughs> Poczułem magię świąt, kurwa.
Ty... Tak, dokładnie, kurwa, człowieku. Magia świąt, kurwa.
Pojedziesz kurwa miesiąc przed świętami, to choinki w domu nie będziesz miał.
Chłopie, i wieczne, kurwa, pretensje, kurwa, ludzi, dlaczego te paczki są pogniecione, dlaczego są otwarte. No kurwa, dzisiaj też sytuacja, stary. Doręczam babie paczkę, zapłaciła mi, stary, odjeżdżam od niej, a ona, stary, do mnie dzwoni, że paczka jest y, pognieciona i się otwiera, że ona zamawiała trzy rzeczy, a są dwie, że brakuje maseczki. Ja mówię, ale proszę panią, ja nie mam tej maseczki, ale pan musiał sobie wziąć, bo ja zamawiałem trzy rzeczy, w tym była maseczka, nie ma jej, pan mi dostarczył taką przesyłkę rozwaloną, tak coś nie powinno być. Ja mówię, wie pani co, akurat jadę w tej maseczce, je, jeżeli, nie, no właśnie, nie, ja jedynie mówię, wie pani co, akurat była fajna maseczka, jadę w niej akurat teraz, jeżeli ma pani jakieś aluzje i zażalenia, proszę zgłosić do D P D.
Trzeba było powiedzieć, że COVID się kurwa skończy.
Tak, no ludzie są pierdolnięci, nie? Oni myślą, że kurwa my nie mamy co robić, tylko otwierać kurwa paczki i wybierać sobie rzeczy od nich kurwa z paczek, nie?
Felo, tyle już słucha, słyszałeś na temat pracy w D P D ode mnie i od kurwa Hopka, jak graliśmy, więc wiedziałeś już w sumie do czego kurwa, do czego wchodzisz, kurwa.
No.
No ja wiem, że... Ej, powiem ci tak, nie.
Nie w tej pracy to już nic nie dziwi, nie?
Nie, mnie jeszcze może parę rzeczy zdziwić, nie?
Zbliża się sojuszniczy zrzut uzbrojenia.
Ja już kurwa, chłopie, ja wszystko widzę.
Ale już jest mało takich rzeczy, kurwa, które mnie zdziwi.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Od kurwa czterech cyganów to każdy miał majówki.
Dobra, ja lecę na zrzut i wam powiem, czy jest czysto.
No to lecę, ja lecę za tobą i wiszę w powietrzu.
Jest jeden.
A mam shield jeszcze i rzucam.
A gdzie, a gdzie, a gdzie jest Hauman?
Przecież was uleczyłem dopiero. Muszę tam dolecieć.
No tak, no, no to właśnie tak, kurwa, patrzę, gdzie jesteś, bo chciałem cię już w razie czego lecie, leci się ratować. To chuj, amunicji nie ma.
Ludzie czasami mają mistrza, nie? Kurwa, jak sobie tak pogarniam to wszystko i popatrzę na to, kurwa, to niektórych stary do pieca, kurwa, albo do wora i do rzeki, nie?
Wróg pojawił się w okolicy. Tracicie teren, ruchy!
Ktoś ląduje gdzieś. Z nami jest ten... Yy, ten, ten on.
Straciliśmy sukinsyna. Kontrakt odwołany.
Wróg oznaczony.
Ten on.
Cały oddział jest w bezpiecznej strefie.
Nieraz, człowieku, kurwa, zamiast do domu, to jeszcze, kurwa, jadę do ręczy na sam koniec paczki, której, kurwa, nikogo nie było w domu, tylko będzie wieczorem. Stary, zapier...
Lecimy do nich? O!
Mamy cele ze zleceń,
zapierdalam z tą paczką, a oni...
O!
ruszajcie za nimi.
Biją.
Lecę, Bolek.
O, tam następna ekipa.
I te kurwy są.
Tam, tam się biją ekip, dwie ekipy
Ruch wroga w sektorze. Widzę wroga.
w tym miejscu. Oj.
Jeszcze tam ktoś ląduje.
Kurwa ty jebana, no kurwa, czemu ja nie mogę trafić w chuja, no i...
Co tu się stało?
Wszystkie cele ze zlecenia zlikwidowane.
Ja pierdolę.
Piekielnie dobra robota.
Gdzie on kurwa jest?
Gdzie on,
Chyba zaraz kurwa normalnie jointa sobie zrobię, kurwa.
<laughs> Już go zabiłem.
Gdzie on poleciał?
Kto cię kurwa Bolson zabił?
No ja go zabiłem tego chłopa już.
Aha.
Ale czekaj.
Ja, bo tam drugi team jest.
Ja lecę tam na różowe.
Tu, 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 drugi raz zbugowało ten. Ej, gdzie jest tu sklep, bo mam na bolka?
Ej, tu jest drugi, drugi
Sklep jest
Tu jest, tu
team.
zajeba.
jest jeden.
Tu jest drugi team, kurwa, obok.
A tu, a tu leci sklep.
No właśnie oni tam kupili.
A kolejny sklep jest jeszcze tutaj. Czyli jest tam i jest tu. <clears throat> I tu też jest skupiony.
Dobra, ja, ja się, ja się wracam.
Tam kupili sklep.
No tam, no to już zaznaczam.
Ale tu jest ziutko leży przy linie, kurwa. Fason są.
Ja to pierdolą.
Tapa są.
Fela tam poleciał.
To umył.
Lecę z nim. Jeden leży.
Kurwa mać, jednego powaliłem, dwóch mnie zajebało.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa
Chciałem być kozakiem, nie?
Dobra, długi lecimy.
Ale la.
Dziękuję.
Czterech, czterech zajebałem. Wszystkich czterech, kurwa.
No i bardzo, i bardzo ładnie.
Dobra. To lecę po swoje bronie, tam gdzie mnie zabili.
Ty, czemu nie mogę, kurwa, zrobić tego? Czemu mi to nie działa, kurwa?
Coś ci nie działa.
Chciałem sobie klipa zrobić, kurwa, jak czterech zajebałem i coś mi tutaj, kurwa, nie chce działać.
Kamilu, wierzymy ci.
Ale dobra.
Kurwa, nie strasz mnie morda.
My ci, my ci, my ci wierzymy, że kurwa zrobiłeś to, co miałeś, co do ciebie należało, kurwa.
To, a to nie, to nie, to nie, to nie chodzi,
Chociaż, chociaż raz dzisiaj.
to nie chodzi, to, nie,
To się nagrywa? Nagrywa?
<laughs>
ogólnie, ogólnie,
<laughs>
ogólnie się nagrywa, bo streamuję, więc
Panie jasne.
Dobra, chodź, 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 chodź. Yy, pozdrawiamy wszystkich widzów Kamila.
E, przepraszam.
Kupcie jakieś kurwa shieldy,
Dlaczego jest to nagrywane bez mojej zgody? Kurwa
bo nie
ej, dobra.
jego mać.
masz prawa głosu.
Ja zakazuję udostępniania mojego wizerunku w ogóle.
Ej, podnoście B S P stąd, ja kupiłem pięć B S P.
Dobra, ja potrzebuję naboi.
Ja.
Tutaj B S P podnoś.
Cztery osoby, pięć bez P, kur...
Dobra, ja chcę, ja chcę kurwa jeszcze, jeszcze shield bym chciał.
Kurwa.
Maskę rzuciłem.
Wzięliście naboje? Wzięliście naboje?
Ja, ja, ta, ja wziąłem, wziąłem, no.
Bo
No to tak zajebamy jeszcze silami, to. Tu jeszcze wyrzucam. Jeszcze dobiorę naboje.
E, przy tamtym sklepie są.
Tak, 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 z prawej, no.
Jeden biegnie.
O,
Snajper.
Powalony jeden.
snajper!
Jeden powalony.
Snajper powalony.
Jadę ich tam dojebać, kurwa. Nie mam jak tego pierdolę.
Dobra, dobra, snajper, snajper padł.
Powalony. Z tyłu ktoś do mnie strzela.
Tu? A, jest tu, no.
Ktoś do mnie strzelał
Spokojnie, spokojnie,
A!
stamtąd.
spokojnie.
Stamtąd, gdzie my byliśmy, ktoś do mnie strzelał.
Ale wjechałem.
Chodź, chodź.
Jak Mustafa w kebab, kurwa.
Mufasa? Kiełbasa?
Ej, ktoś, ktoś strzelał stamtąd, kurwa, gdzie my byliśmy.
Fasansa. Ta, strzela
No
Słyszycie mnie, czy nie?
jeszcze ktoś.
gdzieś, gdzieś, gdzieś od kominów, gdzieś od kominów.
Wszyscy macie B S P? Tam
Ja mam.
Ja mam.
widzę, widzę go.
Odpalam, odpalam jedno.
Ostrożnie!
Eee, tu koło mnie jest, koło mnie, koło mnie jest, koło mnie.
Oj, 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 oj. Kurwa!
Koło mnie jest jeden.
Ktoś mnie podniesie? Jeżeli jest to możliwe?
Zabiłem go.
To jest niemożliwe.
Drugi do mnie leci.
Kurwa, ty za płotem jesteś.
No.
Zabiłem tego snajpera.
Dziękuję, morda.
A cała ekipa do mnie idzie.
Kurwa, Malina, dzięki.
Cała ekipa do mnie idzie.
Dzięki, Malina.
Hopek, Hopek, wracaj do nas. W supie, Hopek, opierdol ich, wracaj do nas.
O, oni daleko są.
Nie idźmy, kurwa.
Ale tam, to, to, tam są chyba dwie ekipy i oni mają kontakt do mnie.
No dobra, ale bądź, bądźmy w kupie, kurwa.
Wra wracam, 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 wracam.
Nie idźmy, kurwa, nie idźmy, kurwa, każdy w inną stronę, bo to bez sensu.
Zbliża się gaz.
Ty jeszcze z lewej ktoś patrzy. Tutaj też lecą.
Ej,
Ci
Tu jest,
self-res, bo, Bolek,
wracają chyba.
tu jest, tu
Bolek, Bolek,
E, na górze
jest.
chodź tu.
jest!
Bolek, chodź tu, chodź, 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 tu, tu, Bolek, Bolek, Bolek.
Kurwa mać, na dachu jest!
Ja pierdolę. Tysiąc razy muszę, kurwa, wołać za nim.
Bolek, lolek, lolek.
Nie, bo ty, kurwa, Bolek, Bolek, kurwa, cały czas, kurwa, coś chcesz ode mnie, kurwa, już nie wiem co.
Nie od ciebie.
Tu patrz.
Nie od ciebie, tylko ci coś rzucę.
Cicho, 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 cicho.
Dwóch kurwa chyba wróciło razem z Gułagu. Tam gdzie mnie zajebali.
Chodzą.
Następnego zajebałem.
Kurwa, tu ta, na całą, na całą ekipę się nadziało.
Jak ktoś ma pieniądze,
<clears throat>
Twój sojusznik trafił do gułagu. Musi przetrwać, by wrócić do walki.
Ja pierdolę. Jak ja bym chciał tak umieć jak ty.
No znowu.
Nadlatuje chmura gazu.
jak ja bym chciał umieć tak zabijać, nie? Tebe.
No co ty nie powiesz?
Ruszajcie do bezpiecznej strefy.
Ej, tylko ci przypominam.
Wiem, wiem.
To nie jest nic złego.
Luz, luz.
Wróg pojawił się w okolicy.
Gdzie jest sklep? A jest sklep. Ten tylko tutaj jest? Nie ma nic więcej?
Cicho, cicho. Cicho, kurwa, ja tu napierdalam teraz tak, że... Cicho. Już kurwa dwa teamy rozjebałem.
Może ja wrócę.
Kurwa. Powaliłem go, kurwa.
Ja myślałem, że nalew kurwa wypadnie.
Dobra, to zdecydowanie mój najlepszy mecz dzisiaj, chociaż jeszcze nie mam tyle zabójstw, co miałem.
Widzisz, kałbełku?
Kto ma, kto ma pieniędzy więcej? Szybko, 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 szybko. I zaznaczcie ten sklep, gdzie on jest, kurwa.
A wy nie żyjecie, to kurwa.
Przecież jest zaznaczone.
Ja pierdolę, kto ma więcej pieniędzy? Chuj.
Dobra, ja lecę, ja leczę drugiego, lecz byle kogo.
Jeszcze kurwa gaz jebany.
Dobra, nie leczę. I dwie, dru- i dwie drużyny padły.
Cała ekipa jeszcze nie.
Dawaj tutaj koło mnie, kto, kogo uleczyłem?
Mam gułag jeszcze.
Ty! Jeszcze jeden
Cicho teraz.
No nie pi...
został.
No nie pierdol, kurwa.
Zostałeś sam.
Cheaterów mnie kurwa wyzywali, kurwa.
Cicho, cicho, cicho.
Kupił tam dwóch.
O kurwa.
O, zaraz się utopię. O ty chuj. Nie, nie.
Mogę wziąć, mogę wziąć, mogę wziąć tą strzelbę.
Gułag zamknięty do lądowania.
Do, do zrzutu mogę lecieć, czy nie?
Tracicie teren, ruchy!
Nie wiem, kurwa, nie było mnie tam jeszcze.
Docą się na razie myje.
Przebić się do bezpiecznej strefy.
Kurwa.
O, napierdalają z mostu do Kamila.
Ja.
Dzielnie się spisaliście. Głowa do góry.
Kurwa.
Wracać do bazy na odprawę.
A tak dojebałem.